Drewniany Pegaz pojawił się na skoczowskim skwerze tuż przed Teatrem Elektrycznym. To dzieło znanego plastyka Waldemara Rudyka, który cykl drewnianych instalacji realizuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W ramach tej akcji plastycznej powstają drewniane Pegazy w różnych miejscach i odstępach czasu. Tworzywem stają się patyki, żerdzie i tartaczne odpady i ścinki, gwoździe, stalowe druty i powietrze. Czy drewniany Pegaz podoba się przechodniom? Zapytaliśmy skoczowian.
Pierwszy raz go widzę dzisiaj, no i nawet może być ciekawe, kiedy go zniszczą też.
Bardzo ładny.
Na pewno ciekawe rozwiązanie. Więcej takich propozycji w Skoczowie, bo to jest takie trochę smutne miasto.
Byłby fajny, jakby był pomalowany, zawsze coś się dzieje.
Bardzo fajny jest, ładny. Podoba mi się.
No fajny jest. Pasuje tutaj do tego wszystkiego.
Dlaczego on się tutaj pojawił? Jaki on ma cel?
Nie wiem. Nie wiem, widziałam go, jak go robili, ale dlaczego? Chyba z okazji Dnia Skoczowa?